Doktor habilitowana Renata Mieńkowska-Norkiene, politolog, Wydział Nauk Politycznych i Studiów Międzynarodowych. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Trwa wystąpienie w Strasburgu premiera Mateusza Morawieckiego. Mówi tak: odrzucam język gróźb, pogróżek i wymuszeń. Czyli ostro.
No, ostro. Tak, mówi ostro, ale też reaguje na to, co powiedziała wcześniej Ursula von der Leyen.
Bo też bardzo mocne wystąpienie.
Też dosyć ostro, dokładnie tak, więc...
Mhm. To zacznijmy od początku. Ursula von der Leyen, co ciekawe, powoływała się nawet na słowa Lecha Kaczyńskiego.
No tak, dokładnie i bardzo słusznie, ponieważ widać bardzo wyraźnie, że teraz Mateusz Morawiecki mówi tak naprawdę do polskiego elektoratu PiSu i ewentualnie potencjalnego elektoratu Prawa i Sprawiedliwości, czyli znów na użytek wewnętrzny i Ursula von der Leyen chyba chciała go trochę ubiec i nawiązała właśnie do tych kwestii polskiej polityki wewnętrznej, też właśnie po to, żeby pokazać, że ona jest świadoma tego, że dla Polski członkostwo w Unii Europejskiej jest ważne i było ważne ponad podziałami.
Czyli znów na użytek wewnętrzny. Mhm.
Natomiast to, co teraz robi Prawo i Sprawiedliwość, czy Zjednoczona Prawica, to tak naprawdę jest w dużej mierze no, wyprowadzanie Polski z Unii Europejskiej powoli. Oczywiście to się dzieje w taki sposób, powiedziałabym, trochę niezauważalny, ale to się bardzo często takie rzeczy dzieją. Przecież Brexit też nie był...
Syndrom gotującej żaby tak zwany, bardzo często przywoływany.
Oczywiście, przecież Brexit, tak, Brexit, Brexit został zainicjowany przez premiera, który był bardzo proeuropejski, tak? A tutaj mamy do czynienia z rządem, który w oczywisty sposób jest, powiedzmy, eurosceptyczny, o tak, delikatnie rzecz ujmując. Natomiast ja tu słuchałam sobie pana premiera Morawieckiego przed naszym programem i rzeczywiście to, co on mówił, to były przede wszystkim no, to taki festiwal oskarżeń wobec państw Zachodu, festiwal przywoływania polskich e, doświadczeń wojennych, tak, które, gdzie Polska tutaj była znowu Chrystusem narodów.
Mhm.
No ta narracja jest absolutnie konsekwentna w wydaniu Prawa i Sprawiedliwości. Tylko tyle, że no zapomina, że powinniśmy mówić o, raczej o wyzwaniach przyszłości. To, co on nazywał tymi wyzwaniami, te kryzysy, to tak naprawdę było obrzucanie znowu oskarżeniami państw Zachodu. Tymczasem, jeżeli mówi o Nord Stream dwa na przykład, albo mówi o kryzysie energetycznym, to zapomniał na chwilę, ale to się mu często zdarza zresztą, że fakt, iż my jesteśmy w tej chwili w takim kryzysie, to nie jest wcale tylko wynik Nord Stream dwa, tylko jest to też między innymi wynik braku reform w zakresie na przykład wyjścia powoli z węgla w kierunku odnawialnych źródeł energii. Tego Polska w ogóle nie zrobiła, miała na to czas i miała na to pieniądze, bo Polska węgiel, węglem stoi.
Bo Polska węglem stoi, wie pani.
Pan prezydent to podkreślił chyba, nie wiem, w pierwszym swoim w ogóle wystąpieniu, więc no umówmy się.
No właśnie. Tak jest. I na tym się opierała też duża część kampanii wyborczej prezydenckiej.
Oczywiście.
Beata Kempa mówi tak. Wspólny porządek prawny, wspólna polityka unijna potwierdzają proces federalizacji Europy przed wspólnym rządem w Brukseli. To jedno z pierwszych przesłań dzisiejszej debaty. W to sposób prawny będą kwestionować wyrok polskiego Trybunału Konstytucyjnego. Absolutny skandal.
Po pierwsze, to ustalmy to raz na zawsze i chciałabym, żeby Państwo mieli tego świadomość. Nasz Trybunał Konstytucyjny jest nielegalny. To znaczy zasiadają w nim dublerzy, to znaczy został wybrany niezgodnie z polską konstytucją i funkcjonuje, działa niezgodnie z polską konstytucją. Skoro Prawo i Sprawiedliwość i Zjednoczona Prawica wskazują na problemy polskiego sądownictwa, mówiąc o tym, że, przepraszam, ale są tam jakieś złogi komunistyczne, to co robi pan Piotrowicz w Polskim Trybunale Konstytucyjnym? No, to jest prokurator czasu P R L, który skazywał działaczy opozycyjnych.
Prokurator czasu P R L.
Więc jeśli weźmiemy to wszystko pod uwagę, to jest w tym nie tylko niespójność, ale po prostu ogromna hipokryzja. Ale to jest tylko jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że europejski system prawny jest bardzo jasny i nikt go nie kwestionuje i pod, podnoszenie takich argumentów, że na przykład a tutaj niemiecki Trybunał Konstytucyjny to może sobie kwestionować zasadę nadrzędności prawa europejskiego, nie jest prawdziwe, dlatego że Trybunał Konstytucyjny niemiecki kwestionował, a właściwie nie tyle zakwestionował, co poprosił o wyjaśnienia w ciągu trzech miesięcy Europejski Bank Centralny. Dotyczyło to jednej drobnej kwestii.
Obligacji.
Co więcej, i tak Komisja Europejska pozwała Trybunał, pozwała Niemcy w związku z tą decyzją Trybunału w Karlsruhe, więc nie ma równych i równiejszych, a to właśnie słyszymy z ust premiera Morawieckiego.
Ale tutaj w ogóle mam jakiś taki dualizm poznawczy ze strony polskiego rządu, nazwę to delikatnie, no bo słyszała pani wczoraj, że będzie ten wniosek do T S U E w sprawie y, Trybunału właśnie niemieckiego, więc nie rozumiem, bo tak, z jednej strony y, rządzący w Polsce mówią, że T S U E nie ma prawa wypowiadać się w sprawie Trybunałów krajów członkowskich, a jednocześnie sama prosi T S U E o to, aby wypowiedział się w sprawie Trybunału kraju członkowskiego.
Tak. Oczywiście. Niemieckiego, dokładnie tak.
No to jest paranoja jakaś.
Oczywiście, że paranoja, ale polski rząd w tej chwili e, tak naprawdę wprowadza ogromny chaos. Przecież proszę popatrzeć, co się dzieje w tej chwili w opinii publicznej. My jesteśmy, ja należę do, do Team Europe, to jest e, taka grupa ekspertów, którzy tłumaczą Unię Europejską społeczeństwu. I my po prostu zachodzimy w głowę, jak to ta, ta narracja się PiSowi udaje, dlatego że tam nie ma żadnej spójności. To znaczy, jeżeli już mówią o tym, że jest jakaś federalizacja, że tutaj Unia sobie uzurpuje, to po co dzisiaj premier Morawiecki idzie do Parlamentu Europejskiego? Parlament Europejski to jest reprezentacja polskich, między innymi polskich i obywateli innych państw członkowskich.
Mhm.
Więc to jest ciało absolutnie demokratyczne. Trybunał, skoro już się tak trzymamy trybunałów, Trybunał w Luksemburgu to jest trybunał, który się składa sędziów wybranych w kilkustopniowej procedurze i tam naprawdę jest bardzo trudno o no, znalezienie kogoś, kto by się na tym prawie europejskim nie znał, nawet z Węgier albo nawet z Polski, tak? Więc jakby to jest zupełne przemieszanie z poplątaniem, ale wydaje mi się, że cel jest jeden, to znaczy wprowadzić absolutny chaos i to nie tylko taki narracyjny, żeby społeczeństwo już w końcu nie wiedziało, czy to prawo europejskie jest nadrzędne nad konstytucją, czy nie jest. To ja Państwu wyjaśnię. Nie ma problemu z niezgodnością polskiej konstytucji z prawem europejskim. Jeżeli takie się pojawia, to polski ustawodawca ma obowiązek dostosowania po prostu przepisów polskiego prawa do przepisów prawa europejskiego. Ale z tym naprawdę nie ma żadnego problemu, dlatego że my, kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, doskonale o tym wiedzieliśmy, że tak się po prostu podejmuje wszelkie prawo, które jest ustanawiane na terenie Polski.
No do tej pory nie było. No dobrze, a te argumenty Prawa i Sprawiedliwości, ja w każdej rozmowie już właściwie zadaję to samo pytanie, ale no w dalszym ciągu chyba to trzeba wyjaśniać.
Mhm.
Rządzący przez cały czas przekonują, że to wszystko, co dzieje się wokół między innymi Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, to jest działanie poza czy tam ponadtraktatowe, że w traktatach e, siedział tutaj nieraz Sebastian Kaleta czy inni z przedstawicieli Solidarnej Polski i pytali mi to, proszę mi wskazać w traktacie przepis, w którym to e, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej może wpływać na organizację sądownictwa w Polsce.
Tak, tak zwany ultra vires. No więc jest to artykuł dziewiętnaście, ustęp pierwszy, w którym jest napisane, że sądy państw członkowskich są sądami europejskimi. I to jest no, na pewno jeden z przepisów, który o tym mówi bardzo wyraźnie. Ale tych przepisów jest znacznie więcej. To jest przecież artykuł czwarty Traktatu o Unii Europejskiej, który mówi o lojalnej współpracy państw członkowskich Unii Europejskiej.
Mhm.
Przepraszam, gdybym ja się chciała rozwieść, ja mam męża Litwina, gdybym ja się chciała rozwieść i na przykład w Polsce e, dokonałby procedury mojej rozwodowej na przykład sędzia dubler, to szczerze mówiąc ja nie wiem, czy ja bym się rozwiodła, czy bym się nie rozwiodła, dlatego że w tej chwili w Polsce jest taki chaos.
No teraz wszystko można podważyć.
Dokładnie tak, że można by było spokojnie podważyć taką decyzję. To nie jest moja fanaberia, tak? Jest mnóstwo na przykład podmiotów gospodarczych, w których sprawach na przykład związanych między innymi z ich działalnością na terenie Unii Europejskiej mogą decydować sędziowie dublerzy. Ci ludzie nie będą mieli żadnej pewności prawnej tego, czy na przykład mają możliwość dochodzenia tych swoich jakichś tam roszczeń takich czy innych, albo czy jeśli decyzja zostanie podjęta, czy oni rzeczywiście mogą uważać, że sprawa została zakończona, tak? Oni tego nie muszą wiedzieć, dlatego że w Polsce w tej chwili panuje chaos. Ale o to ewidentnie chodziło Jarosławowi Kaczyńskiemu, dlatego że on przecież przyznał w jednym z ostatnich swoich wywiadów, że jemu chodzi tak naprawdę o zrównanie polskiego sądownictwa z ziemią i postawienie jakby na tym fundamencie zupełnie nowej...
Tylko od sześciu lat jakoś im nie wychodzi. Przyznali się do największej porażki w tej sytuacji, czyli instytucji, która miała moralnie uzdrowić polskie sądownictwo i polskich sędziów, czyli Izba Dyscyplinarna. Sami się z tego wycofują w tej chwili, bo muszą z jednej strony, a z drugiej strony no nie wiadomo, kto za tę koncepcję odpowiada i za tę porażkę odpowiada.
No, pani redaktor, oni się niby z tego wycofują, ale Izba Dyscyplinarna działa i w stosunku do sędziów cały czas są prowadzone postępowania dyscyplinarne.
Znaczy nowe nie, ale te zgłoszone wcześniej.
I oczywiście, ale te zgłoszone wcześniej, i oczywiście chodzi o postępowania, które no, dotyczą sędziów niepokornych.
Mhm.
To nie są postępowania wobec sędziów, którzy, nie wiem, opieszale działają i tak dalej, bo gdyby tak było, to pierwsza powinna, przepraszam za kolokwializm, polecieć Julia Przyłębska, ponieważ Trybunał Konstytucyjny w tej chwili działa fatalnie, znaczy fatalnie w sensie danych statystycznych, działa opieszale, bardzo długo, już jakby pomijając fakt nielegalności działań, czy czy tego, że, że wydaje kuriozalne wyroki.
Mhm.
Natomiast ja jeszcze nawiążę tylko, bo, bo a propos Trybunału Konstytucyjnego I tego, co teraz mówi premier Morawiecki w Parlamencie Europejskim.
Mhm.
Przecież to premier Morawiecki tak naprawdę no, w pewnym sensie zamówił ten wyrok Trybunału Konstytucyjnego i to było na jego wniosek i właśnie cały problem polega na tym, że on tego wniosku nie powinien był kierować do Trybunału Konstytucyjnego, ponieważ był to wniosek tak naprawdę w oparciu o działanie w złej wierze, dlatego że ponieważ między prawem polskim a prawem europejskim nie ma sprzeczności w żadnej kwestii, poza tymi kwestiami, które nie pasują rządowi Prawa i Sprawiedliwości, no bo dotyczą właśnie tak zwanej praworządności, to ja jeszcze może naszym tylko widzom jeszcze raz wyjaśnię, czym jest ta praworządność.
No to było na jego wniosek. Mhm.
Praworządność, drodzy Państwo, której broni Unia Europejska, to jest taka sytuacja, w której jeżeli Polacy dostaną środki z Unii Europejskiej teraz, czyli polskie społeczeństwo, to Prawo i Sprawiedliwość nie będzie mogło sobie tak po prostu rozdzielić je między swoich, nie wiem, e, e, ziomków.
No tak jak wydarzyło się to z Funduszem Inwestycji Lokalnych.
Dokładnie, dokładnie tak, jak to miało miejsce tak z Funduszem Inwestycji Lokalnych, czy swoich znajomych i, i a przecież mamy mnóstwo przykładów, że Prawo i Sprawiedliwość może takie rzeczy robić, bo już takie rzeczy robiło, tylko tym razem tych środków jest znacznie więcej, więc niekoniecznie polskie firmy, które naprawdę będą potrzebowały tych pieniędzy, muszą je dostać. To jest sytuacja hipotetyczna, o której mówię. A później, jeżeli te firmy będą chciały zakwestionować tę sytuację i powiedzieć, że na przykład nam się, powiedzmy, należały jakieś tam środki w sensie systemowym, w sądach nie będą w stanie wywalczyć sprawiedliwości z prostego względu.
Mhm.
Te sądy będą zajęte przez ludzi Prawa i Sprawiedliwości, którzy absolutnie usankcjonują sytuację zastaną. Tak, o uniknięcie takiej sytuacji chodzi. A my już wiemy z, z, z Węgier na przykład, i jest już sporo postępowań wobec Węgier, wiemy, że do tego może dojść, ponieważ Viktor Orban stworzył właśnie taki system przez podporządkowanie sobie sądów, taki system, w ramach którego właściwie jest bardzo trudno dochodzić sprawiedliwości, jeżeli e, na przykład e, wsparcie dostaje firma, która jest powiązana jakoś z, z e, władzami.
Mhm. Pani doktor, to teraz kolejny cytat z Mateusza Morawieckiego z dzisiejszego wystąpienia. Tu jesteśmy i nigdzie się stąd nie wybieramy. To premier Mateusz Morawiecki o Unii Europejskiej. Czy pani zdaniem Naprawnie, naprawdę realnym jest to, że Prawo i Sprawiedliwość dąży do polexitu? Czy to jest tak, jak już na początku naszego spotkania wspominałyśmy, jedynie taka używka w cudzysłowie na użytek wewnętrzny? Czy pani naprawdę uważa, ale tak naprawdę, że PiS chce wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej?
Tak, ja tak naprawdę uważam. Tylko tyle, że oczywiście to wyprowadzenie może się różnie odbywać.
Mhm.
Ja powiedziałam na początku, kiedy tylko PiS doszedł do władzy, w wywiadzie dla Die Zeit, zresztą wtedy grożono mi śmiercią za to, że pod koniec drugiej kadencji, jeżeli PiS będzie rządził dwie kadencje, na pewno będzie dążył do wyjścia Polski z Unii Europejskiej. Właśnie dlatego, że Unia Europejska to jest obszar, w ramach którego broni się praworządności, czyli też no, broni się pewnych zasad. A jedną z tych zasad jest praworządność, czyli nie stawianie się władzy ponad prawem.
I teraz pani profesor, po, po, pozwoli pani, roz, będziemy roz, kolejny mit rozbijać, bo mówi się o tym, że mamy ogromnie euroentuzjastyczne społeczeństwo.
Mhm.
Zresztą w ostatnich tygodniach kilka procent, jakby punktów procentowych do góry to poparcie poszło, to już jest mniej więcej dziewięćdziesiąt do, do dziesięciu w tej chwili, no czyli lwia część społeczeństwa chce być w Unii Europejskiej.
Mhm. Tak. Tak. Mhm.
I wydaje się wszystkim, że wyprowadzenie Polski z Unii no nie jest takie proste, bo po pierwsze, sama Unia wrzucić nas nie może, bo tego nie przewidują żadne procedury, jak rozumiem formalnie.
No nie może w ramach prawa europejskiego.
Formalnie, tak.
Nie, nie, ale w ramach prawa międzynarodowego mogłaby, ponieważ no, pacta sunt servanda w świetle y, y, międzynarodowych y, umów wielostronnych i w związku z tym no, jest taka możliwość oczywiście na podstawie konwencji genewskiej, ale to jest jakby zupełnie inna bajka.
Mhm. To teraz, co może zrobić PiS, żeby wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej? Mówiąc krótko, czy konieczne jest referendum?
Nie.
Jak to nie?
Po prostu nie. To znaczy polskie społeczeństwo wcale nie musi się wypowiedzieć w referendum na temat wyjścia Polski z Unii Europejskiej. Można to spokojnie zrobić tylko i wyłącznie ustawą. I to nie jest moja fanaberia.
Jak to ustaw...
Tak można po prostu zrobić, dlatego że do tego jest potrzebna tylko i wyłącznie zwykła większość, co więcej. Jest potrzebna ustawa i to jest w zasadzie wszystko. Później oczywiście to trwa przynajmniej dwa lata, ale nie ma obowiązku przeprowadzenia referendum.
Znaczy, przepraszam, marszałek Elżbieta, marszałek Elżbieta Witek może zwołać posiedzenie Sejmu, zorganizować debatę i zwykłą większością jesteśmy wyprowadzani z Unii Europejskiej?
W nocy na przykład. Tak. Absolutnie tak. Dokładnie tak. No nie ma obowiązku referendum, żeby wyjść z Unii Europejskiej, dlatego że jest to po prostu e, no, akt prawny, na mocy którego na przykład możemy po prostu wypowiedzieć umowę międzynarodową, której jesteśmy stroną i to jest zupełnie normalne. To, co więcej, to jest
I to jest naprawdę, no tak, i dlatego Donald Tusk, jak rozumiem, te dwie trzecie do konstytucji chce wpisać, tak?
no na przykład właśnie nie tylko Donald Tusk, tam chyba próbował i Andrzej Duda wpisywać w ogóle polskie członkostwo w Unii Europejskiej, ale to było oczywiście wszystko bardziej retoryczne. Natomiast tak, jeżeli Donald Tusk mówi o dwóch trzecich, to on mówi właśnie nie sobie, a muzom, tylko mówi o tym, żeby było jakieś, e, jakiś konsensus, e, konsensus ponadpartyjny, powiedzmy.
Mhm. No i co się dzieje później? Jest głosowanie, sprawa idzie do Senatu, wiadomo, no w obecnym układzie Senat się sprzeciwia i potem decyduje prezydent, tak?
Może być różnie. No w zasadzie tak, w zasadzie niestety tak.
Ostatecznie. No dobrze, zupełnie hipotetycznie prezydent, tak. Okej, mówi, dobrze, wychodzimy z Unii Europejskiej. Jak to się później odbywa?
No normalnie mamy dwa lata, no bo takie są procedury, tyle czasu też powinno trwać dokładnie, chociaż Wielka Brytania wychodziła trochę dłużej ze względu, Polska pewnie też miałaby z tym, z tym pewien problem, no bo to nie jest takie proste po prostu odciąć się.
Tak jak Wielka Brytania wychodziła. Mhm. No dłużej. <laughs>
Natomiast ja tylko, bo może też nie wszyscy nasi, nasi widzowie wiedzą, jakie Wielka Brytania ma w tej chwili problemy związane z wyjściem z Unii Europejskiej i to są problemy rozmaite. Od tych związanych z pandemią i ze skutkami pandemii, przez inflację, przez osłabienie kursu funta, przez na przykład problemy z logistyką, z kierowcami tymi osławionymi ciężarówek i autobusów i tak dalej. Oni mają ogromne problemy w tej chwili, problemy z siłą roboczą przede wszystkim, bo się okazało, że to nie jest takie proste wyjść sobie z Unii Europejskiej i potem wszystkich, a będąc dokładnie tak, dokładnie tak.
My będąc w Unii już będziemy mieli problemy z siłą roboczą, ale to jest zupełnie co innego.
Natomiast to rzeczywiście jest tak, że no niekoniecznie PiS musi, nie wiem, w nocy na przykład uchwalić ustawę o wyjściu Polski z Unii Europejskiej. On może nas w tej chwili trzymać na obrzeżach Unii, właśnie marginalizując nas, realizując dokładnie, dokładnie tak.
Realizując Europę dwóch prędkości, przed którą ostrzegał Jarosław Kaczyński.
I to jest cały problem, że my się tak naprawdę o to prosimy. To jest, Ja, ja tego w ogóle nie rozumiem. Znaczy dla mnie polityka to jest taka sfera, w ramach której naprawdę światli politycy pokazują społeczeństwu, że powinniśmy iść dwa kroki do przodu, ponieważ nas czekają na przykład za dziesięć, za dwadzieścia lat jakieś wyzwania, które musimy sprostać. Tak naprawdę Unia Europejska robi dokładnie to. Mówi, jest, będzie kryzys klimatyczny, przechodzimy na na przykład odnawialne źródła energii, tak? Do tego dążyliśmy. Okazało się, że Polsce to bardzo nie pasowało, a dzisiaj mamy problem z, z uzależnieniem od nieodnawialnych źródeł energii albo z importem gazu z Rosji.
Mhm.
No proszę wybaczyć, ale to tylko świadczy o naszej krótkowzroczności. Za chwilę będziemy przechodzili na energię atomową być może, no bo już wiemy, że są pomysły, żeby budować elektrownie. Nawet szczerze mówiąc, jest jeden pomysł budowania elektrowni atomowej na przykład w Kaliningradzie z udziałem rosyjskiego kapitału, a przede wszystkim, gdzie być może Rosja będzie miała większość udziału, co też jest bardzo niebezpieczne oczywiście, bo jeszcze dodatkowo się możemy uzależnić.
Mhm.
To są plotki, ale o tym um, parę poważnych redakcji pisało już wcześniej, w związku z czym naprawdę to nie jest tak i po, podobno przyklaskuje temu Prawo i Sprawiedliwość, więc nawet jeżeli Prawo i Sprawiedliwość teraz krzyczy, że i uwaga, Komisja Europejska ma zbadać działalność Gazpromu, tak więc my Unii nie lubimy, ale jak trzeba zbadać Gazprom, tak, i zobaczyć, co się dzieje, to my bardzo chętnie skorzystamy z pomocy Unii Europejskiej.
Mhm. Pani doktor, Mateusz Morawiecki idzie daleko, chyba, tak mi się wydaje.
Mhm.
Jeżeli chcecie tworzyć europejskie bezwartościowe superpaństwa, to najpierw uzyskajcie zgodę wszystkich społeczeństw.
No tylko, że społeczeństwo polskie chyba już zgodziło się na to, co się dzieje w Unii Europejskiej, pokazując, że w dziewięćdziesięciu procentach jest za. Więc no, pan premier Mateusz Morawiecki nie wiem, do czego nawiązuje, bo Polacy ewidentnie pokazali, że projekt europejski się Polakom podoba. Powiem więcej,
A może to jakaś zapowiedź referendum kolejnego w sprawie pozostania w, w Unii Europejskiej?
no... No ale to jest, to, to byłoby, nie wiem po co, chyba po to, żeby może wysądować coś, nie wiem, Jarosław Kaczyński często lu- lubi takie wrzutki robić.
Mhm.
Na przykład, nie wiem, przez dwa, trzy tygodnie on obrzydza Polakom coś, jakąś grupę L G B T, nie wiem, teraz, teraz są cwaniacy, wcześniej byli imigranci i uchodźcy, jeszcze wcześniej kobiety oczywiście, lekarze i nauczyciele i tak dalej.
Teraz cwaniacy są na, na tapecie. Lekarze i nauczyciele.
I potem tak sprawdza, jakie jest poparcie społeczne dla tych grup, czy coś się zmieniło, czy nie i czy może znowu podebrać na przykład Konfederacji te parę punktów procentowych poparcia i tak dalej.
Mhm.
To jest najbardziej dla mnie, jako politolożki, przepraszam, ale obrzydliwa forma sprawowania rządów, jaką można uprawiać. I dlatego na przykład, kiedy um, były stawiane zarzuty Donaldowi Tuskowi też, że na przykład rządzi przez sondaże, to, to tak, no to też nie, nie uważałam, żeby to była, żeby to był dobry sposób sondowania, właśnie dlatego, że ja uważam, że politycy powinni jednak mimo wszystko patrzeć na to, jakie są wyzwania przyszłości.
No tak było. Mhm.
Zresztą dzisiejszy kryzys klimatyczny to też trochę wina Tuska, chociaż nie chciałabym obarczać Tuska winą, bo robią to <laughs> dosyć, dosyć, w dosyć dużej liczbie też inni.
Mhm.
Natomiast Donald Tusk dzisiaj próbuje jakoś tam ratować tę naszą sytuację w Unii Europejskiej i tak naprawdę to chyba jemu zawdzięczamy jeszcze jakieś takie resztki zaufania do Polski i pewnej nadziei na to, że może rzeczywiście coś się w Polsce zmieni. Natomiast ja tylko chciałabym zwrócić uwagę na jedną kwestię, którą ja znam z, no, z, z racji na fakt, iż jestem często w, w Luksemburgu i powiedzmy często rozmawiam z, z urzędnikami europejskimi tych wyższych szczebli.
Mhm.
Oni cały czas nie potrafią zrozumieć tego, jak w ogóle Polacy do tego doprowadzili, że w tej chwili no, jest rząd, który jest tak bardzo skrajnie antyeuropejski, podczas gdy Polacy w dziewięćdziesięciu procentach są proeuropejscy.
No bo jest to rzeczywiście,
Im się to kompletnie nie spina, naprawdę.
jakby to y, wielbiciele filmu powiedzieli, y, lot nad kukułczym gniazdem, y, delikatnie rzecz ujmując.
Tak, ale jeszcze pani redaktor, jedno, jedno zdanie.
Natomiast tak.
osiemdziesiąt procent Węgrów też jest proeuropejska, więc też pamiętajmy, co więcej.
No to z czego to wynika?
Węgrzy, no właśnie, Węgrzy uważają, no tak, to wynika z, te, to wynika z tego, że no Prawo i Sprawiedliwość ma tak, publiczną telewizję, prasę lokalną.
No pani jest politologiem.
Poza tym Polacy lubią się karmić i zresztą Węgrzy przez długi czas też lubili się karmić takimi wielkie Węgry, tak, tak samo teraz wielka, dumna Polska, dumna Polska.
I programy socjalne, tego nie można pani doktor y, pominąć.
Programy socjalne absolutnie tak, tylko że programy socjalne są często no, skierowane na coś zupełnie innego niż w, jakby w założeniu, tak, no bo pięćset plus nie osiągnęło celu.
Poza tym wielu nie zauważa, że programy socjalne zjada już inflacja i że już nie ma żadnego pięćset plus. Dobrze, pani doktor, ponieważ za chwilę musimy kończyć, to ja jeszcze o jedną rzecz chciałam panią e, dopytać, ponieważ powiedziała pani z pełną stanowczością, że naprawdę uważa, że PiS dąży do wyprowadzenia nas z Unii Europejskiej.
Oczywiście i już nie ma. Mhm.
To jedna rzecz. Tak. Czy pani naprawdę sądzi, że Mateusz Morawiecki czy Jarosław Kaczyński tak zupełnie realnie nie, zastanawia, nie, nie zastanawiają się nad tym, co poza Unią, że oni nie myślą o tym, co bez tych funduszy, co jeżeli chodzi o kwestię wartości, to nie, to odłóżmy, bo to akurat najmniej dla PiSu chyba istotna rzecz. Ale kwestia finansów czy kwestia bezpieczeństwa geopolitycznego także. Oczywiście zaraz wszyscy rzucą się na mnie i powiedzą, że Unia to jest wspólnota gospodarcza, a nie bezpieczeństwa, że od tego mamy NATO, ale niemniej jednak no, da się to jakoś porównać pod tym kątem.
Ale będziemy pewnie budować tę wspólnotę. Mhm.
I naprawdę pani zdaniem Jarosław Kaczyński o tym nie myśli? Znaczy po nas choćby potop, to tak wygląda?
Pani redaktor. Tak, pani redaktor, dlatego, że to, do czego dąży Jarosław Kaczyński, dokładnie to samo dotyczy premiera Morawieckiego i w ogóle tej opcji rządzącej, to jest tylko i wyłącznie wygranie kolejnych wyborów. To było coś, do czego dążył Viktor Orban i on to robił.
No ale trzeba mieć pieniądze, żeby rządzić.
E, tak, tylko proszę pamiętać, że sprawa funduszy europejskich jeszcze nie jest przesądzona. Poza tym dzisiaj te pieniądze przecież są też dodrukowywane. Przecież my zaciągamy ogromny dług. Przed chwilą profesor Balcerowicz o tym mówił.
Mhm.
I to, to nie jest jego wymysł, tak? No na to wskazują dane po prostu, że nam się powiększa dług, że mamy inflację oczywiście, więc też siłą rzeczy ją trzeba będzie jakoś tam tak czy inaczej niwelować.
Mhm.
Że, ale Adam Glapiński powiedział, że my sobie poradzimy fantastycznie, doskonale, więc do następnych wyborów oczywiście możemy dociągnąć.
Tak, i że od nas w ogóle się... Mhm.
Natomiast powiem pani, pani redaktor, że według wszystkich, absolutnie wszystkich opracowań, jakie powstały na temat odchodzenia od demokracji i dążenia do autorytaryzmu, dokładnie tak to wygląda, jak PiS to od samego początku do dzisiaj realizuje i prawdopodobnie będzie to realizował dalej. Czyli podporządkowanie sobie sądów, mediów, to jest tak klasyczne, że naprawdę studenci pierwszego roku to wiedzą.
I
I, I w związku z tym moim zdaniem to będzie tak, że oni po prostu będą dążyli do wygrania kolejnych wyborów. Polska opozycja zresztą też im się trochę podkłada, bo pytała pani, dlaczego tak jest, że, że zwyciężają w wyborach właśnie tacy ludzie jak Kaczyński czy Orban. No między innymi dlatego, że polska opozycja nie potrafiła się nawet zjednoczyć w kontekście protestów przeciwko temu orzeczeniu. No to to jest naprawdę
no to rząd obecnie jest silny słabością opozycji, to już też nie, nie, od, nie od wczoraj wiadomo.
między innymi, między innymi też, dokładnie tak.
Mateusz Morawiecki kończy swoje wystąpienie tak. Kompetencje Unii mają swoje granice i nie mogą być przekraczane. Mówimy tak europejskiemu uniwersalizmowi, mówimy nie centralizmowi. Niech żyje Polska, niech żyje Unia Europejska suwerennych państw, niech żyje Europa, najwspanialsze miejsce na świecie.
Znaczy, zgadzam się z nim w tylko, tylko w jednym zdaniu, że rzeczywiście to jest najwspanialsze miejsce na świecie. Niestety cały problem polega na tym, że rząd Morawieckiego i cała opcja rządząca w Polsce chyba tego nie docenia. Im się naprawdę wydaje, że jeśli wyjdziemy z Unii Europejskiej, a oni będą tworzyli jakąś Polskę, nie wiem, w wizji Jarosława Kaczyńskiego, no bo chyba o to jemu chodzi. No i Ziobry oczywiście, bo wiadomo, że do tej wizji potrzebne jest sądownictwo i podporządkowanie sobie absolutnie wszystkiego, całego aparatu państwa. To jest też klasyczne, pierwszy rok naprawdę studiów politologicznych, no to wtedy będą mogli, że tak powiem, utrzymywać tę swoją jakąś tam wizję, ale prędzej czy później no, dotknie ich kwestia tego, z kim będziemy w sojuszu. No i ja niestety uważam, że poza Unią Europejską, jeżeli już jesteśmy na coś skazani, to raczej na Rosję, no bo na co innego? Nie wiem, na Chiny? No już mamy się zapożyczać podobno w Chinach, więc no jest jakiś taki plan, ale, ale my nie doceniamy tego, że Unia Europejska jest naprawdę fantastycznym miejscem na ziemi, wcale nie tylko ze względu na pieniądze, ale właśnie ze względu na wartości. To jest miejsce, w którym naprawdę nad każdym człowiekiem się e, e, pochylamy, tak? To znaczy każdy człowiek powinien być przynajmniej wartościowy. Dlatego rządu niewątpliwie tak nie jest, no bo widać to na, na przykładzie uchodźców i imigrantów, tak? Że niektórzy ludzie są po prostu mniej istotni.
Wiele rzeczy do naprawienia też tam jest, ale to właśnie trzeba naprawiać wspólnie po prostu.
No tak, ale to próbuje to robić Unia Europejska dokładnie, tylko no co może Unia Europejska, jeżeli Polska mówi Unii w tej chwili nie, my was nie chcemy, generalnie chcemy wszystko robić po swojemu, ale no dajcie nam pieniądze.
I z tym otwartym pytaniem Państwa zostawiamy. Doktor Renata Mieńkowska-Norkiene, Uniwersytet Warszawski. Dziękuję bardzo pani doktor za to spotkanie.
Dziękuję pięknie.